Niedzielny lub sobotni poranek, taki spokojny, leniwy. A śniadanko by się zjadło, takie ciepłe, mięciutkie, milusie po prostu. Zapraszam Was na najlepszą jajecznicę na świecie. Od czego zaczynamy zrobienie najlepszej jajecznicy na świecie? Od wrzucenia łyżki masła na patelnię. 3 jajka na jedną osobę. Dzięki śmietanie jajecznica będzie bardzo puchata i będzie miała nieco bardziej wyraźny smak. Te jajka z tą śmietaną ubijam na puchatą masę. O, właśnie taką masę. Czy ja już mówiłem, jaka śmietana ma być? Taka, jaką lubicie. 18%, 22%. Nie może to być jogurt. A ten czas, kiedy masło się rozpuszcza, możemy wykorzystać na pokrojenie szczypiorku. Bo z czym jajecznica najlepsza na świecie jest najlepsza? Oczywiście ze szczypiorem. Masło rozpuszczone, ale się jeszcze nie pieni. I właśnie teraz wlewamy masę jajeczno-śmietanową. I cały czas mieszając, na średnim ogniu smażymy jajecznicę do ścięcia. Jakiego ścięcia? Dokładnie takiego, jakie lubicie. Ja lubię średnio ściętą, ale nie pływającą. I już! I już, zobaczcie, jaka jest fajna puchata, tak? Nie soliłem jajek wcześniej, dlatego, żeby miała piękną strukturę i żeby się nie oddzieliła od niej woda. I dopiero teraz właśnie ją nieco posolę. I wcześniej wspomniany szczypiorek. Zapraszam na śniadanie. I wcale nie trzeba jej robić przez 10 minut i mieszać i bawić się według przepisu Gordona Ramsaya, bo tak przygotowana moim zdaniem jest wcale nie gorsza od jego przepisu, a nawet lepsza. Spróbujmy. Puchata, mięciutka, po prostu idealna na niedzielne śniadanie. Najlepsza jajecznica na świecie. Będzie Wam smakować. Do zobaczenia na mniammniam.pl.